Moi drodzy, wielki sukces telewizji Republika, wielki sukces telewizji Republika, bowiem ta stacja wyprzedziła w kwietniu w oglądalności telewizję T V N. Główny kanał T V N, nie T V N dwadzieścia cztery, kanał informacyjny, główny T V, kanał T V N, Republika na trzecim miejscu, no to się w pale nie mieści, tak można powiedzieć. Największe, najwięcej mm, oglądalności zebrała tradycyjnie, e, Telewizja Polska, kanał pierwszy. No, wiemy, że telewizja jest w stanie likwidacji, ale jednak, em, e, pasmo T V P jeden dociera do jak największej, do jak najszerszej i najszerszej liczby widzów, dlatego jest na pierwszym miejscu. Drugie miejsce należy do telewizji Polsat, trzecie miejsce do telewizji Republika i ta stacja zanotowała wzrost z trzech procent oglądalności do sześciu przecinek dwadzieścia siedem procent. I tym samym Republika wyprzedziła główny kanał T V N, em, który wyniósł sześć przecinek dwadzieścia dwa, spadek z siedmiu przecinek zero jeden procent oglądalności. Dalej na piątym miejscu jest T V P dwa, a jeszcze dalej T V N dwadzieścia cztery. Także Republika, brawo.